Suchy, męczący kaszel się coś znajdzie? Ode mnie trzy sekrety. Co od Ciebie? Daj znać w komentarzu, obserwuj profil i chodź, pogadamy. Moja babcia zawsze powtarzała, że nie ma takiego kaszlu, z którym natura by sobie nie poradziła. Czy to prawda? Nie wiem, warto to sprawdzić. To jest jak z przeziębieniem. Jeżeli zareagujemy w odpowiednim momencie, to ta natura poradzi sobie z tym przeziębieniem. Raz, dwa. Na początek polskie złoto, czyli balsam z siemienia lnianego. Zalej łyżkę siemienia lnianego gorącą wodą. Odstaw na 10 minut. Pij te glutki każdego dnia. Coś z waszych komentarzy. Prawdziwa legenda. Syrop z orzechów włoskich. Czego potrzebujesz? 10 orzechów włoskich, litr wody, zagotuj. Gotuj tak długo, aż z tego syropu zostanie połowa. Pij dwa razy dziennie. Działa cuda? Sprawdź sam. Do wywaru dodaj łyżkę miodu. Zadziała łagodząco. Po taniości z apteki by się przydało. Syrop prawoślazowy. Prawdziwy hit, bo ekstrakt z prawoślazu działa kojąco na twój kaszel. Przyjmuj syrop tak jak napisane na etykiecie, a nie po swojemu. Wtedy osiągniesz najlepsze efekty. No to tyle ode mnie. Spotkajmy się na blogu naturatata.pl, gdzie znajdziesz dużo więcej babcinnych tipów i ciekawostek.